Siemanko, witam ponownie, to już mój drugi odcinek. Jak już mówiłem, dzisiaj zaprezentuję Wam boczny trok, wiązanie bocznego troku. Jak już wiecie, to do bocznego troku potrzebny jest jakiś twister, najlepiej taki najmniejszy, bo to głównie boczny trok służy do łapania okoni mniejszych, większych, ale no zalecam taki najmniejszy, prawie że coś takiego, o, takie, najlepiej z brokatem, albo takie żółtawe i perłowe. Najlepiej mi się osobiście sprawdzają takie, te. To są relaksy. Tak, relaksy to. I ja nie wiem szczerze czemu, ale jak już mówiłem w poprzednim odcinku, relaksy. Jakieś mansy tam kupiłem, ale nie wiem, czy nie próbowałem. No i potrzebny jeszcze będzie haczyk. Może to być zwykły haczyk, ale nie może mieć główki jigowej. Ja mam akurat takie specjalne Kamatsu. No popatrzcie, coś takiego. One są bardzo proste, już może wyjmę jedno, to pokażę. O. Dobra, zobaczcie tylko. Sorki, że tak pociągam. Bywa. Dobra, i ten haczyk wygląda w taki sposób. O. Widzicie, on jest prosty, on nie ma żadnych zakrzywień. No i ja dziś pokażę wam to na sznurku, jak się wiąże ten boczny trok. Oczywiście można z krętlikiem zawiązać do potrójnego krętlika, ale to chyba już każdy wie, jak się robi. Ja pokażę taki sposób, który ja stosuję, tam krętlików nie wydaję specjalnie hajsu na to. No i to ja to dziś pokażę na sznurku, żeby to było widać, bo nie wiem, jak kamera odbiera. I ogólnie sorry za jakość, tylko to są uroki samodzielnego filmowania, jak to się mówi. I ja muszę sobie kamerkę jakąś załatwić i potem będę nagrywał jakąś lepszą kamerkę. I wtedy coś tam się poprawi. Może to będzie nagroda za wasze subskrypcje. No dobra, to zaczynamy. Jeśli mamy żyłkę i mamy jej koniec tutaj, to ten koniec, ile tego końca, o. Ja tu akurat pokażę pół metra, bo ja mam staw, akurat łowię na stawie i tu jest jakby mała głębokość tego. Więc ja mam, o tak, patrzcie.
Tyle mniej więcej. O, i tu jest końcówka. Wtedy jak mam już wyznaczone miejsce, jak daleko chcę łowić, to przy samym końcu ściskam, po prostu, no, robię dwie pętelki zwykłe. O, patrzcie. Już mam ten podwójny ten. Robię tak. Raz. Raz. I dwa. Wtedy ściągam ten supeł w dół do samej końcówki tego końca. Patrzcie. Ciężko się robi, bo mam pod sznurkiem. O, tu jest ta końcówka. I zaciskamy. Wychodzi, o, patrzcie, taki supeł. Wtedy koniec żyłki jest tutaj. To trzeba odciąć jakimś nożykiem. Tutaj wędka, bo nie myślę, że mam sznurek. O, jest, widzicie? Teraz się już nie nadaje. I teraz tak. Jak już mamy jakby tą pętlę, musi powstać taka pętla tutaj, o. Jak już mamy tą pętlę, to naprężamy ją w taki sposób i musimy wyznaczyć mniej więcej proporcje od 1,3, 1 trzecia do 2 trzecich. Czyli sprawdzamy mniej więcej, gdzie jest 2 trzecie, to są tak tutaj. 2 trzecie i w tym miejscu odcinamy. Mamy pętlę, zaznaczamy. W tym miejscu odcinamy. O, teraz popatrzcie. Jakby mamy rozwidlenie dwa. Jedno jest dłuższe, jedno jest takie krótsze. Tu będzie ciężarek umocowany na końcu. A jedno jest takie dłuższe. Nie wiem, czy widać na kamerze. O, aż tak. O. A tamto jest takie malutkie, króciutkie. I teraz jak każdy wie, to się zakłada ciężarek taki specjalny, który się zawiązuje. Zwykłe ciężarki można zacisnąć na końcu i zawiązać supeł i jest na gumę. Sorki, musiałem tylko odłożyć ciężarki, bo mi to się rozsypało. I w każdym razie mocujemy na dłuższym końcu haczyk i na niego zakładamy gumę. O tak. No, wiecie.
No i przywiązujemy ten haczyk do końca, dłuższego końca jakby, o, takiego drugiego. Mówię proporcję 1/3 do 2/3, a na tym zawiązujemy ciężarki i na końcu supeł. Sobie tu supeł razy 2. Zyskamy, to nie będę robił. Bo ja mam specjalny ciężarek i po prostu jest to na takiej zasadzie, że guma nie ma mieć obciążenia żadnego i po prostu ona ma płynąć może 20 cm nad ziemią, zależy jaki jest grunt, a ciężarek ma szorować po dnie i to w jakiś sposób ma kusić rybę, okoń najbardziej się na to daje, dlatego ten boczny trok jest taki na okoniowy, o. No i co ogólnie? To chyba wszystko, nie wiem, coś jeszcze dodać. Jakbyście mieli jakieś pytanka czy coś, no to piszcie śmiało. Śmiało piszcie. Będę starał się właśnie odpisywać na wszelakie pytania. I może następny odcinek. No tak, następny odcinek ja zrobię, wiecie co, zrobię o gumach, jakie stosuję chyba. Mi się wydaje. Jak chcecie jakiś odcinek, to piszcie jakieś pytania czy coś, to ja się postaram nawet przedstawić w odcinku dla was. No i co jeszcze? No to wszystko, jakbyście mieli jeszcze jakiś inny sposób na okonie. No i głównie teraz na okonie chodzi, na szczupaki, jakieś o dozbrajaniu sznurku mówiłem ostatnio. To po prostu, jak macie jakiś sposób czy coś, to piszcie, to ja to chętnie przedstawię na filmie. No i do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku. Proszę o lajkowanie, łapkowanie i subskrybowanie głównie. To sprawi poprawę jakości moich odcinków. No do zobaczenia.